Częstość alergii. No, kolega wspomniał, Marek wspomniał, że alergia jest chorobą bardzo rozpowszechnioną w Europie. Te szacunki są bardzo różne i tutaj licencja poetyka przyświeca szeregom osób, które dane takie podają. Ja bym powiedział, że najbliższe prawdy jest to, że ponad 50% Europejczyków w 2025 roku na alergię choruje albo na alergię zapadnie. Będzie pewien problem, co się stanie po zakończeniu 2025 roku, bo była to pewna data kanoniczna, mówiło się do 25 roku będzie 50% ludzi cierpiało na alergię. Teraz zapewne trzeba będzie wymyśleć jako kolejną milową datę 2050. Fakt faktem, co najmniej 50%, czyli co drugi Europejczyk cierpi na jakiś objaw alergii, jakiś rodzaj alergii. Skąd biorą się rozbieżności w szacunkach prewalencji, czyli częstości alergii? Stosuje się różne kryteria, a więc różne rodzaje od nadwrażliwości bierze się do tych szacunków pod uwagę. To może być nadwrażliwość kontaktowa, to może być prawdziwa alergia IgE zależna, to mogą być jakieś alergie na leki i tak dalej, o innych mechanizmach. Stąd różnorodność danych jest dość spora. Poza tym te szacunki różnią się metodą szacunku. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, że dość popularna w epidemiologii alergii jest ankieta. Ankieta polega na tym, że fachowcy, alergolodzy zadają pewne pytania potencjalnym pacjentom, którzy według swojego rozumienia wypełniają tą ankietę. Dane uzyskane tą metodą, metodą ankietową, są zwykle zawyżone. Inna metoda określania częstości alergii to jest metoda oparta na ocenie seroprewalencji, czyli odsetka ludzi, którzy zawierają w swojej krwi, posiadają w swojej krwi przeciwciała IgE odpowiedzialne za alergię. Tutaj jednak bardzo często robi się błąd. Otóż posiadanie we krwi SIgE, czyli przeciwciał, które mediują, powodują alergię, nie jest równoznaczne z posiadaniem alergii. Jest cały szereg uczuleń, które są bezobjawowe, natomiast alergię definiujemy jako uczulenie objawowe. Tak więc ocena populacji alergików na podstawie seroprewalencji jest również zawyżona. No i najbardziej rzetelna jest ocena opierająca się na przypadkach, w których które poddano całemu algorytmowi diagnostycznemu, tak okazuje się, że takich przypadków jest najmniej. Jak weźmiemy wypadkową z tych wszystkich metod szacunkowych, tak czy tak, okaże się, że jednak około 50% europejskiej populacji, czyli nas, cierpi na jakiś rodzaj alergii.